Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym nagraniu. Jest to wyjątkowe, dodatkowe nagranie, w którym chciałbym podziękować za każdą wypitą kawę ze mną, za każdą wpłatę na zrzutkę, na rzecz Family Camp, jubileuszowego dziesiątego Family Camp w Radości. I chciałbym zachęcić tych, którzy jeszcze nie wypili ze mną kawy online, aby zakupili taką kawę. Każda złotówka się liczy, każde wsparcie jest ważne. Do tej pory udało nam się zebrać około dwóch tysięcy złotych, brakuje jeszcze około piętnastu tysięcy złotych, ale wierzę, że Pan Bóg, tak jak w poprzednich latach, przyzna się i w tym roku do nas i do tego dzieła, bo to jest Jego dzieło. Tam głosimy Ewangelię, tam mówimy o Jezusie, tam mówimy o dobrej nowinie i o nadziei, którą można położyć w Jezusie. To jest Family Camp dla dzieci, młodzieży, dorosłych i całych rodzin, więc jeżeli jesteś w czasie wakacji i nie wiesz, co ze sobą robić, to zapraszamy, są jeszcze wolne miejsca, można się zapisać, można przyjechać i spędzić z nami czas. Kochani, dziękuję Wam za to wszystko, co robicie, za to każde wsparcie i życzę Wam dzisiaj błogosławionego dnia, błogosławionego weekendu. Niech Pan Bóg błogosławi każdą Waszą chwilę w Jezusie Chrystusie, a nas, którzy jedziemy na kamp, zachęcam do tego, żebyśmy zaczęli się pakować, bo w niedzielę o dziesiątej jeden wyjeżdżamy. Radości w Panu.